Siema, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy z wesołą ekipą i lecimy do Madrytu. Co chcesz powiedzieć do vloga?
E, że jestem bardzo podekscytowana.
Cieszysz się nadchodzącą podróżą?
Oczywiście, cieszę się na jedzenie.
Więc zapraszam do oglądania. Już na pokładzie Embraer E sto siedemdziesiąt polskich linii lotniczych. Zaraz kołowanie, start i widzimy się w Warszawie. Jak twoje odczucia przed lotem?
Wspaniale. Chcę spać.
Wylądowane w Warszawie, do wesołej ekipy dołącza Robert i Kacper z Poznania.
Siema.
No i co, no i lecimy z...
Masz low battery, naładuj baterię.
Mam jeszcze drugą baterię. Lecimy dalej za chwilę do Madrytu. Melduję się z samolotu Boeing siedem trzy siedem MAX do Madrytu. Robert, co chcesz powiedzieć do vloga? Hał, hał. Także humor dopisuje i będziemy za chwilę lecieć. Piękny engine view z widokiem na silnik. Słońce wyszło i widzimy się w trakcie lotu i w Madrycie. Przed chwilą był serwis pokładowy i można było wybrać za darmo wino, piwo lub sok lub wodę, a dodatkowo słoną przekąskę lub słodką i to był pasztecik ze szpinakiem albo słodka drożdżówka. No także za dobry lot. Ja wziąłem wino czerwone, także wasze zdrowie.
Stabilizacja wieczorem.
Kolejny serwis i dostaliśmy mini grześki. Tak wygląda widok za oknem. Bardzo ładnie jest. No i co, lecimy dalej. Fajny cień mamy.
Wylądowane w Madrycie. Teraz trzeba się wybrać do wypożyczalni, bo mamy samochód, który na nas czeka. Robert, jak ci się podobał lot? Piękne wrażenia, prawda? Nie zapomnisz go nigdy.
Lot był prawie tak piękny jak Janek.
Mm. I wzajemnością. <laughs> No my tu jesteśmy z Kacprem, jesteśmy w wypożyczalni. Chłopaki tam gotują auto. No i co? I zaraz będziemy jechać, nie?
A jak? Oby. Oby Jumbo siadł. Oby Jumbo siadł.
Oby, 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 no. I Argentyna.
O, to też. No i Tintin jeszcze tak przy okazji, ale no to są te główne dwa cele, nie?
Tak. Tak.
Które chcemy złapać.
No bo szy- szybka akcja, mamy jakieś ile? Półtorej godziny, dwie?
Bardzo możliwe.
Półtorej godziny, dwie i musimy jechać na lotnisko z powrotem, a jeszcze dwie tury do chaty, odstawić rzeczy i no, i może się uda.
Będzie dobrze. Gotujemy, gotujemy.
Gotujemy. Zameldowani w autku i lecimy szybko na spota.
Jedziemy, jedziemy.
Mamy dosłownie na styk, żeby zdążyć na Jumbo Jeta. Idziemy łapać. Sprzęt jest. Udało się już złapać na ostatnią chwilę Jumbo.
Jest Jumbo!
<laughs> Emocje sięgają zenitu. Idziemy dalej. <laughs> No jesteśmy po spottingu. Zaszliśmy do restauracji Jumbo, czyli tematycznie, lotniczo. No i zamówiliśmy tutaj chłopaki we trójkę ze mną. Co my mamy? Rice of chicken. Ja.
Rice of chicken.
Rice of chicken, kurwa.
<laughs> Jantek ma rice with seafood.
Si.
Także będzie jedzone.
Będzie.
Bon appetit.
Dobra, dotarliśmy do mieszkania, tak się prezentuje tutaj salonik. Dobra, tutaj mamy schody, nasz pokój jest na górze.
Ej, ale to jak fajnie się świeci.
No.
Tak to tutaj wszystko wygląda.
Włączyłem tak. Ej, kurwa, ktoś mógł playa wziąć, byśmy w FIFA grali normalnie.
Witam kolejnego dnia. Szykujemy się właśnie na lotnisko.
Dziękujemy.
Szybkie śniadanko, pakowanko i... Wy... Kacper tutaj jeszcze je. I, i lecimy za chwilę.
Jemy, jemy, było.
Kurwa, Monaco vibe.
Kolejny dzień, kolejna miejscówka. Humory dopisują. <laughs>
Jest dobrze, dobrze.
Trzeba było wchodzić, kurde, pół godziny.
Ale warto.
Jest górka, ale warto dokładnie.
Kurwa, nie zrobiłem jeszcze zdjęcia, nie wiem czy warto.
Tam cały pas idzie.
No właśnie. Ja zrobiłem, warto.
Podjechaliśmy autkiem do bazy Torrejon w Madrycie. No tylko problem jest taki, że
Kurwa, dobra baza Torrejon, na T P K kurwa podjechali.
<laughs> że wylądowaliśmy trochę w polu, bo żołnierze nam kazali jechać dalej. No i generalnie jest tak trochę off-road. Ale, ale jest dobrze, nie?
Trochę bardzo. <laughs> Jest dobrze. Oj, pizgniemy w słupek za chwilę. Przez środek myślę, wiesz?
Tak, autko ładnie ujebane sobie tu siedzi.
Także mamy kałużę.
No. I pyk. Po, pra- po prawej teraz jedziesz? O kurwa, no to to jest bold move. Daj mu, daj mu. Eee, na luzie.
Przejechana.
Przejechany, nawet nie ubrudzony tym razem.
<laughs> Już jest wystarczająco wrócony. Udało się dojechać na inną miejscówkę na bazie. Zobaczymy, jak tu wyjdzie. Za chwilę powinny lądować F osiemnaście. No, <laughs> oby się udało je złapać. <laughs> Takie F-y normalnie, F osiemnaście kręcą prosto nad nami. Coś pięknego. Jeszcze ostatnia. Ostatnia F-a i lecimy. Coś pięknego. F osiemnaście na lotnisku Torrejon w Madrycie. Szybka przesiadka po F osiemnaście i lecimy na Getafe, na Belugę.
A jak? Na pełnej, na pełnej lecimy i pocimy.
Spotting to jest życie, co nie?
Oj, zdecydowanie, zdecydowanie. Te emocje to dzisiaj sięgnęły zenitu. My tutaj wysiadamy z auta, zabieramy sprzęt i tylko słyszymy F osiemnaście tak, nadjeżdża, tak więc żyć nie umierać.
Tak. Od razu dotarliśmy na Getafe. No, generalnie nasze auto w najlepszym stanie czystości to nie jest. Nie ma co dużo mówić. Po tej stronie jest jeszcze gorzej. Jak oceniacie czystość naszego auta?
Jest super.
Dziewczyny będą bardzo złe.
No, generalnie wypożyczalni nas um, nie będą lubić. No i czek...
Umyję się i będzie dobrze.
Tak, będzie luksus. Czekamy.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Czekamy na Belugę teraz. Jesteśmy na miejscówce spoterskiej. Beluga już leci, także szykujemy się.